Białoruś nie jest bytem absolutnie samodzielnym i nie prowadzi zupełnie niezależnej polityki, także w tym zakresie, jest zagrożeniem realnym, bo te sytuacje mają miejsce. Tak, mamy Wagnerowców na Białorusi, mamy agresywną politykę Białorusi w stosunku do Polski, no i mamy działania kinetyczne, chociażby wtargnięcie śmigłowców. Natomiast nie jest to zagrożenie, które mogłoby na nas sprowadzić jakiekolwiek działania na terytorium Polski. Absolutnie nie mamy się obawiać tego, że przyjdzie nam tu stado Wagnerowców, tych złoczyńców i będzie coś nam złego robić, że przejdzie przez granicę, że przyjedzie w konwoju, że zacznie strzelać. Absolutnie nie. Jesteśmy państwem flanki wschodniej, państwem NATO i wszelkie działania ze strony Białorusi, nieważne kogo, czy to będzie pogranicznik, żołnierz, szeregowy obywatel czy Wagnerowiec, będą działaniami tegoż państwa, za które ponosi odpowiedzialność. I Białoruś, jak i Rosja zdaje sobie z tego sprawę, więc takie hasłowe użycie właśnie nazwy Wagnerowcy ma siłę oddziaływania głównie informacyjnego. My wyobrażamy sobie, że jest to niebezpieczne i zaczynamy się bać. Wyobrażamy sobie, że tak jak w Rosji ci Wagnerowcy wsiądą, pojadą, zaczną strzelać, ale nie jest to zagrożenie realne, bo z drugiej strony czymże byłoby zagrożenie stu Wagnerowców, czy nawet pięciu tysięcy Wagnerowców w stosunku do kraju, który ma dość liczną armię, sprawnie działającą. Obecnie w czasie konfliktu zbrojnego sytuacja jest bardzo dobrze monitorowana, co widzimy po informacjach właśnie o tych Wagnerowcach. Wiemy, gdzie są obozowiska, wiemy, w jakimi pojazdami przyjechali i generalnie mamy dobry wgląd w sytuację, więc absolutnie bym się tego nie obawiał. Natomiast prowokacje, ten przekaz informacyjny oczywiście będzie miał miejsce, ale na celu właśnie przestraszenia, zastraszenia i wywołania jakichś reakcji czasami niewspółmiernych do tego zagrożenia.